Czy Bóg może przemówić do mnie? Czy mogę pozdrowić Jezusa? Czy mogę do Niego zadzwonić? Jezus żyje, słyszy i odpowiada. Posłuchaj dzisiejszej mojej historii. W ten zwykły sobotni listopadowy poranek około 9:15 postanowiłam zadzwonić do Eweliny w tym momencie. Dzwonię, ale nie odbiera, a nawet rozłącza się. Odpisuje mi wiadomość SMS-em: już wychodzę, jestem w kaplicy. Po czym za chwilę dzwoni, mówiąc: zobacz, jaki wysyłam ci filmik. Ty tylko go obejrzyj.
Panie Jezu, chciałam Ci powiedzieć, że Ania Cię pozdrawia. Ja już Ci to mówiłam, ale żeby nie było żadnych wątpliwości, no to nagrywam to, żeby nie miała wątpliwości, że ja Cię pozdrowiłam, Panie Jezu, dobrze? A jak, Panie Jezu, Ty chcesz, to sam ją pozdrów, tak? Na pewno Wojtuś Cię też pozdrawia. Także powiedz coś do Ani, Panie Jezu, proszę Cię.
Ewelinko, ja właśnie wysłuchałam filmik, który mi wysłałaś. I powiedz mi, ten telefon, kto dzwoni, kogo to jest?
No Aniu, to jest twój telefon. W tym momencie, w którym ja...
Ale naprawdę?
Tak, w tym momencie, w którym byłam w kaplicy i mówiłam, że pozdrawiasz Pana Jezusa, to w tym momencie ty dzwoniłaś.
I ten telefon, który słychać, że dzwoni, to właśnie to jest ten moment.
Tak, to jest ten moment.
No po prostu,
Dokładnie, kiedy ja...
wiesz, jak to mnie, po prostu to mnie tak porusza. Jeny, od rana dostać taką wiadomość od niego. To jest cudowne.
Tak, w tym momencie właśnie zadzwoniłaś, to ja byłam u Jezusa i rozmawiałam o tobie.
Ale móc go, słuchaj, też pozdrawiać, móc go pozdrawiać w kaplicy. Znaczy znać się nawzajem, czyli móc cię wysłać z takim zadaniem, pozdrów Jezusa właśnie w tej kaplicy, to też jest cudowne. <laughs>
<laughs> Tak.
W tym miejscu, przed tym tabernakulum, którym też żeśmy wspólnie adorowali, no to jest po prostu cudowne. I taki znak. I taki znak.
Tak, i przed Jezusem, który patrzy na ciebie z obrazu również.
Nie, no po prostu niemożliwe.
<laughs>
Niemożliwe, no po prostu.
Tak jest.
A ja przecież nie wiedziałam, że ty w tym momencie jesteś w kaplicy. No nic, po prostu nic. Zaczęłam dzień.
Tak, i tak Pan Jezus się objawił właśnie dzisiaj.
I tak Pan Jezus działa. Tak Pan Jezus jest obecny w Najświętszym Sakramencie w tabernakulum.
Tak,
To jest niezwykłe.
tak, tak jest.
Uwielbiamy Go, uwielbiamy Go.
Uwielbiamy Cię, Panie, uwielbiamy Cię za te cuda małe i duże.
Uwielbiamy Cię cały dzień, uwielbiamy Cię, Panie, za to, że mówisz, za to, że słyszysz, za to, że możemy dzwonić do siebie, za to, że Ty odpowiadasz, jakbyś dzwonił do mnie. Jeny, Panie, jesteś wielki, jak Ty kochasz. <laughs> Uwielbiamy Cię.
Uwielbiamy Cię, Panie. Amen.
Amen. Jakby tego było mało, o 13:40 dostaję od Macieja zdjęcie z Jezusem w Najświętszym Sakramencie z dopiskiem. Pozdrowienia z katedry w Łodzi. Jezus Cię kocha, jesteś Jego umiłowaną córką. Odpisuję, całuję Go mocno. Czytam jeszcze raz. Serce mi wali. Jezus znowu mnie pozdrawia. Dwie zupełnie obce osoby. Dwie różne miejscowości. Zakopane i Łódź. A te dwie osoby jednego dnia poczuły, że mają mnie pozdrowić od Jezusa i to w ten sam sposób. Od Jezusa Eucharystycznego. Czy wierzysz, że Jezus jest prawdziwie obecny w Najświętszym Sakramencie? Ja tak. A ty? Rozmawiasz z Nim i pozdrawiasz? Nie wiem, czy słyszysz Jezusa, ale czy Go szukasz? Czy Go adorujesz? On przebywa w Najświętszym Sakramencie. Wejdź do kościoła. Zatrzymaj się. Porozmawiaj z Nim. On tam jest i czeka.